Wielka rewolucja w Manchesterze United. Po ogłoszeniu nowego menadżera można było spodziewać się zmian, jednak najnowsze doniesienia prasowe szokują. Według źródeł blisko klubu spodziewana jest sprzedaż wszystkich zawodników z wygasającymi kontraktami oraz niektórych spośród graczy, którzy nie spełniają wymagań taktycznych włoskiego trenera. Eksperci podkreślają, Capra chce grać dynamicznie zmieniającymi się systemami, zarówno na trzech, jak i czterech obrońców. Ciągła presja. To ma być cecha charakterystyczna jego czerwonych diabłów. W takim układzie nie widzę miejsca dla takiego piłkarza jak Antony. Zyski zgromadzone ze sprzedaży niepotrzebnych nowemu menadżerowi piłkarzy mają zostać natychmiast przeznaczone na defensywnego pomocnika, ponieważ ta pozycja zdaje się być najbardziej newralgiczna w obliczu fatalnej formy Casemiro i coraz głośniejszych plotek o jego odejściu. Powoli bardziej realną wydaje się opcja wymiany na linii Manchester-Monaco, w skład której wchodzić mieliby Anthony Martial oraz Yusuf Fofana. Natomiast opcją numer jeden dla Capry ma być Amadou Onana. Włoch jest rzekomo wielkim orędownikiem talentu cały czas młodego pomocnika, mimo że Euro w wykonaniu jego, jak i całej reprezentacji Belgii nie imponuje. Czy Czerwony Diabeł dołączy do klubu o tym samym przydomku? Na tym etapie sezonu wszystkie scenariusze zdają się być możliwe.
dziesięć tysięcy łapek w górę pod pierwszym odcinkiem i prawie tysiąc komentarzy, z czego bardzo dużo mega pozytywnych, że dopiero teraz zaczynają się wakacje, że na tę serię czekacie cały rok. No muszę powiedzieć, że naprawdę jakby trochę się człowiek spodziewa, patrząc na poprzednie lata, ale za każdym razem niesamowite jest dla mnie to, jak mocno angażujecie się w tę serię i naprawdę bardzo dziękuję wam za odbiór pierwszego odcinka. Ale to jest, słuchajcie, tylko miły początek bardzo ciężkiej pracy, która jest przed nami. Na szczęście wśród tych wielu komentarzy znalazły się setki pomocnych, jeśli chodzi o to, jak ten zespół powinniśmy budować i zaraz do tego przejdziemy. Natomiast najpierw szybka wiadomość od partnera dzisiejszego odcinka, a mianowicie firmy iiyama, która w swojej ofercie posiada monitor G-Master Red Eagle, który jest prawdziwą gamingową bestią. dwadzieścia osiem cali, matryca I P S, rozdzielczość cztery K i odświeżanie w stu pięćdziesięciu hercach, a to wszystko połączone ze znakomitym odwzorowaniem kolorów, dzięki któremu wirtualna murawa podczas rozgrywki i ta prawdziwa podczas oglądania spotkań, a tych ostatnio jest naprawdę sporo, wyglądają naprawdę genialnie. Czas reakcji na poziomie jednej milisekundy oraz technologia FreeSync pozwalają nam wycisnąć maksa ze swoich umiejętności podczas gry. A fakt, że monitor ma wbudowany hub na trzy wejścia U S B, czyni go super rozwiązaniem do codziennego użytku. Zresztą przy tym rozmiarze i rozdzielczości monitora praca na kilku aplikacjach naraz jest naprawdę bardzo wygodna. A jako że ja sam często tutaj mam jakiś komunikator, tutaj mam coś do nagrywania, tutaj mam coś, naprawdę doceniam, że można mieć wiele rzeczy na jednym monitorze. Zresztą każdy, kto zajmuje się podobnymi kwestiami, wie, że miejsca Nigdy zbyt wiele. Co istotne, podczas trwania mistrzostw do dwudziestego pierwszego lipca obowiązuje promocja na wiele różnych modeli, gdzie zniżki sięgają nawet trzystu złotych. Pełną listę monitorów znajdziecie na dole. Ważne, żebyście podczas zakupu skorzystali z kodu, który daje wam dostęp do tej promocji i wyświetla wam się teraz na ekranie, ale spokojnie możecie skopiować go z opisu. Tam również znajdziecie link do oferty, więc sprawdzajcie koniecznie, wszystkie szczegóły są właśnie tam. No i szczerze uważam, że naprawdę warto się tym zainteresować. Kurczę, powiem szczerze, Ademola Lookman może być piłkarzem, który nas całkiem zainteresuje. Jeśli chodzi o jego propozycję, akurat ta nie rzuciła mi się w oczy w komentarzach, no ale mamy też tutaj skautów, więc czasami warto skorzystać. Bo może być tu paru zawodników, którzy naprawdę będą nas interesowali. Jak widzieliście przed chwilą, przyglądamy się Solankiemu, dlatego że ten zawodnik może być idealną opcją jako napastnik numer dwa. Ciekawym rozwiązaniem może być transfer Jonathana Davida. On pojawiał się w waszych propozycjach, a Kanadyjczyk ma zaledwie rok do końca kontraktu. Więc ci panowie dołączają do listy naszych nazwisk, natomiast oj, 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 słuchajcie, daliście tyle propozycji, że <laughs> ta lista będzie miała zaraz zdecydowanie więcej, a najgorsze jest to, że no w budżecie cały czas pusto. Ale nie zmienia to faktu, że musimy zbudować pulę zawodników i rozpoczynamy. Marc Guehi, środkowy obrońca z Anglii, moim zdaniem piłkarz, który może nam się naprawdę przydać, ale tylko i wyłącznie w wypadku, w którym Lisandro Martinez będzie naszym lewym obrońcą, ponieważ to znowu jest niewysoki środkowy obrońca, metr osiemdziesiąt dwa, no nie możemy sobie pozwolić na dwóch tak niskich piłkarzy jako środkowych obrońców. I z tego też powodu nie do końca przekonany jestem do Ezriego Konsy, natomiast te ligowe, angielskie propozycje niesamowicie mi się podobają i bardzo wam dziękuję, bo uważam, że temu klubowi brakuje też trochę więcej angielskich piłkarzy. I z tego powodu Tosin Adarabio, Adarabio, sprawdźmy go. Natomiast to jest piłkarz, który niedawno co dołączył do Chelsea, więc wydaje mi się, że no raczej nie będzie chętny do przenosin. No i nie ukrywam, że takim zawodnikiem, którego bardzo, ale to bardzo chętnie chciałbym do nas sprowadzić, jest Fikayo Tomori, angielski środkowy obrońca, dwadzieścia sześć lat. Wydaje mi się, że to jest piłkarz, którego moglibyśmy ściągnąć takimi trochę pośrednimi argumentami, no bo jeżeli w którymś momencie i z jakimś klubem możemy dokonać wymiany, no to wydaje mi się, że Milan mógłby być zainteresowany, no nie wiem, na przykład takim Marcusem Rashfordem, a jeśli chodzi o Anglika, jego pozycja w moich oczach i w waszych nie jest do końca pewna. Wielu z was pisało, Rashford powinien odejść, nie potrzebujemy go, to jest moment, żeby się pożegnać, więc gdybym mógł wymienić go na przykład na Fikayo Tomoriego, dwudziestosześcioletniego środkowego obrońcę, to naprawdę nie byłby zły deal, choć znowu nie jestem do końca przekonany, jeśli chodzi o wzrost. Naprawdę chciałbym, żebyśmy na tej pozycji sprowadzili jako pierwszego zawodnika, no takiego naprawdę, no, no wielkiego, dosłownie i w przenośni. I kilku takich zawodników mamy na liście, natomiast jest też taki po drugiej stronie, jeżeli chodzi o Mediolan. No i trzeba przyjrzeć się Bissekowi. Uważam, że to jest piłkarz naprawdę bardzo interesujący. Oczywiście nie Anglik, no ale nie tylko Anglikami będziemy się tutaj zajmować.
Bo choć do naszej listy dodałem jeszcze sporo angielskich nazwisk, to są to zawodnicy ofensywni, no i na nich przyjdzie jeszcze pora, nimi będziemy zajmowali się za jakiś czas. Na razie absolutnym priorytetem jest wzmocnienie defensywy, a takim pomostem pomiędzy Anglikami a innymi nacjami może być Matty Cash. To jest naprawdę ciekawa propozycja, no bo jeżeli chcemy grać w czwórce, no to to jest bardzo ciekawy prawy obrońca właśnie do czwórki. A zawodnikiem, który może grać zarówno na lewej obronie, jak i na lewym wahadle, jak i nawet na lewej pomocy jest Miloš Kerkez. Piłkarz, który naprawdę powinien nas zainteresować, bo no to jest bardzo ciekawy, cały czas mega młody, bo dwudziestoletni zawodnik, zatem trzeba będzie się nad tym zastanowić. Greenwood, jak pamiętacie, nie chce zostawać w Anglii, zatem jak na razie odrzucamy te propozycje. Natomiast Anglik jest naprawdę fajną kartą przetargową, jeśli chodzi o wymiany i wśród propozycji pojawiło się nazwisko piłkarza, który uważam, że mógłby być dla nas bardzo interesujący, co sprawiłoby, że Mason Greenwood wróciłby do Madrytu, a my pozyskalibyśmy João Felixa. Wydaje mi się, że zmiana otoczenia, jeśli chodzi o tego zawodnika, to jest coś, co naprawdę by mu posłużyło, a ja wydaje się, że miałbym na niego parę pomysłów. No i właśnie wymiany będą tym, na czym musimy mocno podziałać, ponieważ tych pieniędzy po prostu nie ma, a też piłkarzy, których powinniśmy się pozbyć, jest tutaj cała masa i zresztą wielu z was pisało, Eriksen jest zawodnikiem, który powinien odejść, Mason Mount, on nie powinien dostawać więcej szans. O Rashfordzie już rozmawialiśmy. Są też tacy, którzy nie widzieliby więcej okazji dla Jadona Sancho do grania w tym klubie, nie wspominając o Casemiro czy Maguire'ze. Ale po pierwsze, sprzedać nie da się wszystkich, bo no, zajęłoby to za dużo czasu i no byłoby bardzo problematyczne. A po drugie, no kiedy ich sprzedamy i tak będzie trzeba kogoś kupić i to nie zawsze będzie tak, że sprzedając, załóżmy, Casemiro za pewnie poniżej dziesięciu milionów, będziemy w stanie sprowadzić tutaj kogoś, kto w tej samej cenie no będzie nam pomagał, prawda? Tutaj no sprzedając za dziesięć milionów, kupując za dziesięć, ciężko upgrade. Zatem wie, wielu z tych zawodników możemy wystawić na listę transferową, możemy słuchać za nich ofert, ale też niektórymi możemy podziałać jako piłkarzami do wymiany po prostu. Swoją drogą to rzeczywiście ciekawe, że Scott McTominay może zostać napastnikiem, ale no na razie nie u nas i raczej nas to nie interesuje. Zostanie on tym S P slash S P D. No i czy powinniśmy go sprzedawać? Wydaje mi się, że na tym etapie nie. Natomiast skoro mówimy o wymianach i mamy piłkarza cały czas niezłego i całkiem zasłużonego dla pewnego holenderskiego klubu, no to spróbujmy temu holenderskiemu klubowi zaproponować wymianę. Bo zarówno Brobbey, jak i Sutalo to są piłkarze bardzo mnie interesujący, szczególnie Chorwat. To jest piłkarz, który na prawej stronie będzie w stanie grać nie tylko jako środkowy obrońca, ale także jako boczny zawodnik. A my dostajemy propozycję z Arsenalu za Masona Mounta i powiem szczerze, w ogóle tego nie rozważałem, ale jeżeli kanonierzy chcą go sprzedać, prr, przepraszam, kupić, ale miesza mi się, no po Po co go, ktoś go chce? A z drugiej strony Arsenal wyjął też Kaja Havertza i zrobił z niego kawał piłkarza. Wiecie co? dwadzieścia pięć milionów to ja bym chętnie przyjął. A może i nawet trzydzieści. Zobaczymy, jaka będzie odpowiedź Mikela Artety. Okej, wydaje się, że oni są naprawdę gotowi na negocjacje. Powiem szczerze, nie rozumiem. Ale z drugiej strony, jakby kupowali takiego Masona Mounta w formie, to może rozumiem. No może rzeczywiście ma na niego pomysł. dwadzieścia siedem milionów dziewięćset? Eee, przystajemy na dwadzieścia osiem, podajemy lekko drżącą dłoń i udajemy, że, że bardzo boli nas ta sprzedaż. Natomiast jeśli ta transakcja dojdzie do skutku, to na naszym koncie będzie już powyżej trzydziestu milionów budżetu transferowego. To pozwoli nam na ciekawe ruchy. Tym bardziej, że Crystal Palace zgłasza się do nas po Anthony'ego Martiala i Martial, no właśnie on miał być bohaterem jednej z wymian, bo przecież w kręgu naszych zainteresowań jest Kamara, no ale przede wszystkim jest ten Fofana. Ja nie będę jakby ukrywał, że zdecydowanie bardziej wolę tutaj Francuza niż tego drugiego defensywnego pomocnika. No i ten Fofana wygląda naprawdę okej. Nie zrozumcie mnie źle. Czy jest to środkowy pomocnik defensywny klasy Casemiro, który przychodził z Realu Madryt? No nie. Czy jest to nawet środkowy pomocnik defensywny klasy Ugarte? Czy Nevesa, który teoretycznie ma niższą ocenę ogólną, ale wiemy, jaki ma potencjał? No nie, ale w tym momencie niestety nie jesteśmy w miejscu, w którym możemy kupić każdego piłkarza. Korzystać musimy z narzędzi, które mamy i uważam, że jeżeli z tymi środkami uda nam się sprowadzić Yusufa Fofanę, to to będzie naprawdę świetna transakcja. Natomiast zaraz może się okazać, że oni Martialem totalnie nie są zainteresowani. Nasza propozycja to Francuz i jakieś cztery miliony funtów na zachętę. Oni go nie chcą, chcą Casemiro i dwunastu milionów, których rzecz jasna nie mamy. No nic, trzeba będzie wziąć to, co rzucają z Londynu, a może i nawet trochę więcej, bo udało się chyba urwać jeszcze sto tysięcy, więc okej. No i te transfery jakoś tutaj zaczynają wyglądać. Oczywiście mówimy o odejściach, bo na razie ciężko kogoś kupić. Natomiast to, jak ta kadra się prezentuje, dla mnie jest po prostu niesamowite. Jak można doprowadzić do takiego stanu? Tego nie wiem, natomiast wiem, że w tym meczu Jadon Sancho dostanie szansę, bo ja naprawdę chciałbym, żeby ten chłopak z nami został. I w takim oto naprawdę bardzo eksperymentalnym zestawieniu podchodzimy do starcia z Romą, z którą to przegrywamy trzy do dwóch. I sama porażka absolutnie nie jest problemem, bo to są oczywiście starcia przedsezonowe. Natomiast, jak widzicie, tracimy tu Wiktora Lindelofa, który moim zdaniem jest naprawdę cennym rezerwowym środkowym obrońcą, a nawet jeżeli chciałbym się go pozbyć, to po prostu moglibyśmy go sprzedać, ale na szczęście wypada on tylko na cztery dni. Uff, czy Ousmane Diomande byłby jego zastępstwem? No byłby całkiem niezłym, natomiast Sporting dobrze wie, ile warty jest Iworyjczyk i sama ta wycena na poziomie pięćdziesięciu czterech milionów, no to na pewno by trzeba było z siedem dych dać, no na razie takich pieniędzy nie mamy. Natomiast taki Bowen wygląda jak bardzo ciekawa opcja, powiem szczerze. Trzeba będzie się zastanowić, bo to by było fajne wzmocnienie. Solanki rzecz jasna też, ale tutaj wydaje mi się, że ta cena troszkę za wysoka, w sensie taka jak powinna być, ale Względem naszych możliwości, po prostu to jest za dużo hajsu. Ale może tych pieniędzy zacznie nam spływać troszkę więcej, bo dostajemy propozycję za Casemiro, w skład której miałby wejść Villa, no nie, no sorry, tutaj się na to nie zgodzę. No ale z tym Eriksenem trzeba będzie podziałać i tak samo trzeba zastanowić się na temat Harry'ego Maguire'a, bo to jest trzynaście milionów wartości, sto trzydzieści tysięcy tygodniówki. Southampton gotowe jest dać nam jeszcze... No ale po co mi on? No z całym szacunkiem dla tego zespołu nie widzę tutaj nikogo, kogo bym chciał. Więc skoro nie ma nikogo, to chcę pieniędzy. A jeśli Southampton chce lidera w postaci Maguire'a, to do takiego zespołu uważam, że byłby to naprawdę fajny piłkarz. Natomiast my potrzebujemy hajsu, a pamiętajmy też, ile kosztował Harry Maguire przechodząc do Manchesteru United. Tutaj trzeba wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy, jednak to się nie uda. I szczerze powiedziawszy, ja jakoś strasznie nie żałuję, bo spośród wszystkich zawodników, których mamy w tej linii defensywnej, no może nie jest to najlepsze towarzystwo, ale chodzi o Evansa, Lindelofa, Fisha, Kambwale, Bennetta, Jacksona, no to nie ukrywam, że Maguire jest moim pierwszym, drugim wyborem, bo uważam, że ten piłkarz przy odpowiednim zaufaniu naprawdę może być jeszcze przydatny tej drużynie. Tak samo jak przydatny może być ten Josip Sutalo i uważam, że to właśnie po niego powinniśmy pójść. Brobbey absolutnie przerasta nas finansowo, bo nam chodzi o to, żeby głównym składnikiem tej wymiany był Christian Eriksen, zatem gotowi jesteśmy oddać y, Duńczyka, dorzucić do tego sześć milionów i naprawdę wiele, jeśli kiedyś Chorwat z Manchesteru odejdzie i oni są zainteresowani takim ruchem. A zakup tego piłkarza dla nas oznaczałby kolejny przypływ gotówki, bo będzie można sprzedać któregoś z bocznych obrońców. A to się dzieje. osiem milionów i Christian Eriksen wracający do Ajaxu. No moim zdaniem to jest naprawdę dobry deal. Zatem teraz pozostaje nam tylko porozmawiać z Josipem o pieniądzach, ale właśnie tylko, bo kwestia wygląda dosyć skomplikowanie. A mianowicie, struktura płac w tym klubie jest, yy, no nie jest aż tak zła, jak myślałem, bo myślałem, że najlepiej zarabia tutaj Marcus Rashford, natomiast no wszyscy ci piłkarze zarabiają gigantyczne pieniądze, a umówmy się, czy Luke Shaw powinien zarabiać sto trzydzieści tysięcy? Eee. Czy Harry Maguire powinien zarabiać sto trzydzieści tysięcy? Mimo wszystkiego dobrego, co o nim powiedziałem, to no, Jadon Sancho będzie musiał naprawdę mocno popracować na tą tygodniówkę. Już nie mówiąc o tym, jakie pieniądze zarabiali Mount, Greenwood, Antony, no i Eriksen. Eriksen sto pięć tysięcy funtów tygodniowo, ale ja uważam, że Sutalo nie powinien zarabiać więcej niż tak naprawdę osiemdziesiąt tysięcy tygodniowo. Musimy troszeczkę znormalizować pewne kwestie w tym klubie. osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt tysięcy dla takiego zawodnika to jest coś, co jest okej. W przeciwieństwie do dziewięćdziesięciu dwóch dla takiego Martiala czy, czy, czy McTominaya. Amad Diallo zarabia osiemdziesiąt sześć koła. Trzeba to ogarnąć. Na szczęście zdaje on sobie sprawę z tego, że przychodzi do tego klubu, żeby w perspektywie jednak nie być najważniejszym ogniwem, ale takich piłkarzy potrzebujemy i mam nadzieję, że zdecyduje się z nami zostać na jak najdłużej. No, jeśli chodzi o to, drobna korekta. No i proponujemy siedemdziesiąt tysięcy funtów tygodniowo. Nie możemy, nie mamy na to hajsu, no to transferowe fair play nas wykończy. sześćdziesiąt tysięcy nie wystarczy.
Było blisko pierwszego zawodnika? No już nie jest. No nie będę ukrywał, był to naprawdę solidny cios. Tak samo jak cena Kerkeza. No ale Bournemouth wie, że za potencjał się płaci. Poza tym to jest klub Premier League i on nie musi nikogo sprzedawać. Więc jak mają to zrobić, to za duży hajs. Bardzo interesujący jest za to nie Matty Cash, ale Ezri Konsa, bo powiem szczerze, tutaj stosunek ceny do jakości może być naprawdę przekonujący. Tym bardziej, że w tym zawodniku widzieć możemy bardzo defensywnego prawego obrońcę. Natomiast znowu, czy to jest rozwiązanie naszych problemów? Czy to jest piłkarz z wystarczającym wzrostem? Czy ja nie wiem, czy ja jestem osobą, która powinna komuś wzrost wypominać, nie? Ale jakby, no wiecie, o co chodzi. Dlatego uważam, że w naszym interesie jest sprzedawać i czekać. Sprzedawać za dobre pieniądze, jak na przykład Johnny'ego Evansa lub też Anthony'ego Martiala, bo dzięki temu nasz budżet naprawdę zaczyna rosnąć i nawet forma naszych zawodników idzie powoli do góry, bo wygrywamy jedno ze spotkań, natomiast opłacamy je kolejnym razem i to jest problem, no bo tu mamy piłkarza, którego chcemy sprzedać, a to może skutecznie pokrzyżować nasze plany. Tak jest, bo Johnny Evans złamał kość śródstopia, co sprawia, że wypada na cztery miesiące, co sprawia, że to całkowicie niszczy nasze plany transferowe, a dodatkowo zabiera nam slot na piłkarza w środku obrony, w sensie po prostu nie mamy tego zawodnika dostępnego, a kiedy wróci, to po czterech miesiącach pauzy w wieku trzydziestu sześciu lat, no to ja tutaj nie spodziewam się fajerwerków, moi drodzy. Fajerwerki nie tylko byłyby, gdybym zgodził się na ten transfer, natomiast jeśli chodzi o tę transakcję, jestem jak najbardziej okej. Dostajemy też bardzo ciekawą propozycję, jeśli chodzi o Amada Diallo, natomiast nie będę ukrywał, moim zdaniem Iworyjczyk jest doskonałym rezerwowym. My też nie możemy wszystkich sprzedawać, a tu mamy zawodnika dwudziestodwuletniego z naprawdę solidnym potencjałem. Jeśli ktoś będzie chciał go kupić za prawie pięćdziesiąt milionów, dla mnie luz, ale w innym wypadku nie widzę możliwości odejścia tego piłkarza w tym oknie transferowym. Po prostu. Odchodzi za to Mason Mount. Te negocjacje z Arsenalem trwały naprawdę długo, ale kończą się odejściem piłkarza, który zaliczył fatalny sezon w Manchesterze United i dlatego też nie czułem w ogóle potrzeby zostawiania go, a to wszystko sprawia, że w tym momencie nasze finanse są w naprawdę niezłej formie. czterdzieści dziewięć milionów, no to już są pieniądze, które powinny starczyć na poważne wzmocnienia. Takim niewątpliwie może być Joao Felix, ale to nie jest piłkarz, za którego chcemy dawać pieniądze. Tutaj musi dojść do wymiany, a skoro wymiana, wracamy jeszcze raz do Ajaxu. Natomiast Holendrzy totalnie nie są już zainteresowani tym rozwiązaniem. Albo wiedzą, że mamy więcej na koncie. Natomiast niezależnie od tego, co się wydarzyło, no nie wygląda to dobrze. A my musimy działać i to działać coraz szybciej, ponieważ siedemnastego sierpnia rozpoczyna się liga, a u nas jest ósmego sierpnia. To naprawdę nie jest zbyt wiele czasu, bo choć do zamknięcia okna transferowego mamy jeszcze tutaj parę tygodni, no to no, no my chcemy wejść w ligę jakkolwiek gotowi. Zatem pozycja numer sześć i pozycja drugiego środkowego obrońcy. Niezależnie od tego, jak będziemy chcieli grać, tu musimy się wzmocnić. I wielu z was mówiło mi o tym piłkarzu. Amadou Onana. To jest zawodnik, który jest w stanie przejąć dosłownie cały środek pola. Natomiast jest jeden problem z tym piłkarzem, a mianowicie czterdzieści dwa i pół miliona, my te pieniądze mamy. Natomiast czy Onana jest piłkarzem, na którego jesteśmy gotowi te pieniądze wydać tu, teraz, zaraz? No właśnie, ale porozmawiajmy z Evertonem, bo mamy jeden solidny argument w postaci Arona Wan-Bissaki. Słuchajcie, to jest piłkarz, którego ja bardzo cenię, natomiast kończy mu się kontrakt. Jest piłkarzem, który nie będzie podstawowym prawym obrońcą w tym zespole. No, nie widzę tego. Więc uważam, że to jest jeden z takich graczy, którym naprawdę możemy zagrać i zaproponować Evertonowi solidne trzydzieści milionów funtów, Arona Wan-Bissakę i dziesięć procent od kolejnego transferu. Wy chcecie tego zawodnika, ja go chcę. Pytanie tylko, czy nam się to uda. I jesteśmy naprawdę bliscy tej transakcji. trzydzieści dwa miliony funtów? Zgadza się, zgadza się. Oczywiście Sean Dyche, no bo jeszcze musimy z samym zawodnikiem porozmawiać, ale słuchajcie, no to, to może być kawał ruchu. Piłkarz, który realnie będzie trzymał ten środek pomocy. Jedyny problem w przypadku takiego zawodnika to oczywiście pensja, bo kupujemy już piłkarza z Premier League do Premier League. Natomiast wydaje mi się, że no to jest akurat zawodnik, któremu dobrą tygodniówkę możemy zapewnić. sto tysięcy tygodniowo, flat. Oni chcą więcej i chcą naprawdę dużego bonusu. W zasadzie dwóch bonusów. No i trochę nie ma się co dziwić, kiedy jest się jednym z najbardziej rozchwytywanych piłkarzy w Premier League, no to no ma się prawo negocjować. Ale ja uważam, że to jest zawodnik, no nie, nie pożałujemy, że mu ufamy, bo on może być samotną szóstką, może być szóstką w parze, może być nawet ósemką, to jest naprawdę piłkarz bardzo uzdolniony. Akceptujemy warunki tej umowy i witamy nasz pierwszy transfer w Manchesterze i to jest naprawdę kawał transferu. To jest człowiek, który jest podwalinami pod nowy Manchester United. Słuchajcie, ziomal patrzy na waty na tym rowerze i nie wierzy. A Amadou Onana wraz z Caprą, no wyglądają całkiem fajnie, jak taka, powiedziałbym, niezła piłkarska przyszłość. Pff, przyzwoity zakup. Tu pół Premier League stało w kolejce po tego gościa. My go wyszarpujemy i... Ech, szkoda gadać. Zobaczmy lepiej, czy w Portugalii by Casemiro nie chcieli. No bo słuchajcie, przecież Porto to zespół, w którym Casemiro grał. A jest tam paru piłkarzy, którzy mogą być dla nas naprawdę przydatni. I Nico Gonzalez może już nie. Natomiast zobaczymy, czy ktoś z tych zawodników spełnia jakkolwiek nasze kryteria, bo no musimy, absolutnie musimy coś z tym Casemiro zrobić. Pewne jest, że z Sutalo nic nie mamy zamiaru robić, bo no sorry, totalnie mnie ten piłkarz nie interesuje. Natomiast słuchajcie, też patrzę na Onanę i wiem też, że kiedy wymienimy go w składzie za Casemiro, no to jeśli chodzi o cenę ogólną, no to nie wygląda... No rozumiem, że nie jest to teoretyczny upgrade, ale raczej wszyscy wiemy, że jest to praktyczny, bardzo mocny upgrade. Bo dzięki niemu tych dwóch panów ma naprawdę dużą swobodę działania. Problem jest taki, że no ten pan nie daje swobody działania tutaj nikomu w tej defensywnej piątce. No i co? W kieszeni mamy piętnaście milionów. Real Madryt starał się o Ezriego Konsę i poległ. Trochę mnie to przeraża, bo to miał być piłkarz, po którego teraz udalibyśmy się jako tego, który naprawdę nas interesuje, ale tam mogą być naprawdę wysokie wymagania. No nie będę ukrywał, że takim zawodnikiem, w którym ja naprawdę widziałbym mega wzmocnienie, byłby Jonathan Tah. Ale poza Niemcem pojawiła się jeszcze jedna propozycja. W sensie ogólnie było ich dużo, ale chodzi mi konkretnie o Bayer Leverkusen, ponieważ tu poza Jonathanem Tahem jest jeszcze Edmond Tapsoba, ale też Odilon Kossounou, zawodnik z Wybrzeża Kości Słoniowej, piłkarz w sumie pasujący profilem do tego, czego potrzebujemy. Taki naprawdę, wiecie, no-nonsense center back. Takiego piłkarza chcę, takiego piłkarza potrzebuję, natomiast nie wiemy o nim nic i dowiemy się dopiero za dwanaście dni, a za dwanaście dni to my tu ligę gramy, chłopie. Dlatego czym prędzej szukamy kolejnej opcji do wzmocnienia. Riccardo Calafiori, objawienie tegorocznych Mistrzostw Europy. Lewonożny piłkarz, natomiast niemal metr osiemdziesiąt. W dodatku fenomenalne wyprowadzenie piłki. Spokojnie ten zawodnik może grać w parze z Martinezem lub też jako lewy obrońca obok Martineza. Ci panowie mogą pracować pomiędzy sobą. To jest naprawdę ciekawe rozwiązanie. Natomiast tutaj znowu nie wiemy, ile trzeba by było zapłacić. Tym bardziej skłaniam się ku propozycji troszeczkę bardziej rozpoznanej, czyli Kevinowi Danso. Również metr dziewięćdziesiąt, no po prostu kawał chłopa do obrony. I spróbujmy wyciągnąć go z Lens. To jest jeden z tego typu zawodników, których kupujemy teraz i spokojnie mamy zawodnika na już, ale też piłkarza, który albo nam się rozwinie i będzie dochodził do odpowiedniego poziomu, albo po prostu stwierdzimy, że to będzie nasz nowy rezerwowy. A Donny van den Beek wydaje się być idealnym piłkarzem, żeby zaproponować go Francuzom. Zatem Holender i dwanaście milionów. Co wy na to? No skoro on nie, no to może Alvaro Fernandez i dwanaście milionów. Raczej nas będzie stać na całą operację, no ale ich Alvaro Fernandez nie interesuje. W sensie interesuje, ale te pieniądze dla nas są nie do zaakceptowania. Tak naprawdę, jak o tym myślę, to Victor Lindelof udaje się do Francji. My zostajemy z naprawdę dobrym środkowym obrońcą. To jest ruch, który mi pasuje. No ja Lindelofa w tej rotacji nie widzę. Na tej pozycji trzeciego środkowego obrońcy muszę mieć piłkarza, który może zagrać też na boku albo jako szóstka. Zobaczmy, co oni na to. No niestety, nie zgadzają się. A my, no po prawie widzimy, że jesteśmy coraz bliżej rozpoczęcia rozgrywek ligowych. Zgadzamy się na transfer Van der, Van den Beeka. Scott McTominay, jak powiedziałem, chciałbym, żeby z nami został. Dalot nigdzie nie odejdzie. Fish, hmm, kurczę, wiecie co, tego Fisha to ja raczej wypożyczę, bo mamy Kambwale, który będzie grał, więc Fish nie dostanie wystarczającej liczby szans. Zatem ty jesteś wypożyczony na Kambwala, z tobą przedłużymy umowę, no i ty z nami zostajesz, absolutnie. No i czekamy na raporty, czekamy na wszystkie informacje, które są nam potrzebne, by wykonać kolejne ruchy transferowe. Ja w międzyczasie zgadzam się na propozycje, które do nas wpadają. Nawet gotowy jestem rozmawiać na temat tego transferu Maguire'a. To nie jest idealne rozwiązanie, ale uważam, że powinniśmy także rozważyć tę opcję.
No bo w to miejsce za naprawdę podobne pieniądze możemy próbować sprowadzać tego Kevina Danso. Czy jest to obrońca na topowym poziomie? Nie, ale czy jest to obrońca solidny, który naprawdę by nam się przydał? Tak. Co więcej, gramy dużo pressingiem, chcemy grać dużo pressingiem. Obrońcy też muszą wiedzieć, jak w tej sytuacji się zachować, umieć wyjść wysoko, żeby te przestrzenie pomiędzy pomocnikami a nimi nie były za duże, żeby można było tych rywali dusić, ale też żeby nie było za dużo miejsca do kontrataku dla rywali. Więc Danso, grający w ten sposób w reprezentacji Austrii, u człowieka, który jest jednym z kreatorów Gegenpressu, no jak najbardziej pasuje nam do zespołu. Zespołu, do którego chyba na razie nie będziemy sprowadzać Calafioriego. Słuchajcie, to jest świetny piłkarz, ja zdaję sobie z tego sprawę. Natomiast uważam, że jest na razie za drogi. Ten hype, jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy, sprawił, że za tego zawodnika trzeba zapłacić zdecydowanie za dużo pieniędzy, biorąc pod uwagę jakby też jakie my mamy potrzeby. Natomiast pracuję też cały czas nad zredukowaniem liczby zawodników w zespole, bo ich mamy stanowczo za dużo. Zatem trwają ciągłe prace nad wypożyczeniami zawodników, co do których nie jestem przekonany, albo którzy w moim odczuciu po prostu powinni grać, a tego czasu na boisku nie dostaną. Zatem co chwilę pojawiają się wiadomości na temat zawodników, którzy odchodzą, czy to za pieniądze, czy to tymczasowo. To są ruchy, których po prostu trzeba dokonać. Natomiast dostajemy, słuchajcie, w całym tym natłoku informacji dwa bardzo ciekawe raporty. Odnośnie Edmonda Tapsoby oraz Odilona. I powiem szczerze, jeden i drugi zawodnik naprawdę mnie interesują, ale to, co zadziwia mnie, to fakt, że Tapsoba jest zdecydowanie tańszy. No i nie ukrywam, że to jest piłkarz, który naprawdę mnie kusi. To jest taki idealny środkowy obrońca do tego, co chcemy grać. Jest siła? Jest. Jest wzrost? Jest. Jest moc? Jest. Trzeba spróbować. Jednak tym transferem zajmiemy się po meczu, do którego podejdziemy bez środkowego obrońcy, no bo nawet jeżeli zbilibyśmy z kimś piątkę i się dogadali, no to po prostu taki zawodnik nie zdąży dolecieć. Nie ukrywam, kapitan Crystal Palace to piłkarz, który bardzo mnie interesuje. Eberechi Eze to zawodnik, który moim zdaniem powinien nas bardzo zainteresować, no bo to jest naprawdę fantastyczny piłkarz. Zobaczymy, jak zagra przeciwko nam. Przeciwko temu zespołowi z nowym nabytkiem w składzie wygrywamy. Kobbie Mainoo oraz Bruno Fernandes strzelają dla nas bramki. Tworzymy sobie całą masę sytuacji. To jest coś, co cieszy mnie niesamowicie. Tak samo jak całkiem udany debiut Onany i oczywiście to, jak za zaufanie odpłaca nam Kobbie Mainoo, bo to są naprawdę świetne statystyki zawodnika. Gol i, i wysoka ocena pokazują, że bardzo dobrze czuł się na boisku. Ja mam wrażenie, że ja ciągle sprzedaję tych zawodników i że ciągle ich jest nieskończoność. To jest... O Jezus, ten klub to jest... Nie, nie, jakby wiecie, ja wiem, że duża część z tych piłkarzy jest młoda, ale my tutaj cały czas mamy Greenwooda, cały czas mamy dwóch bramkarzy, ale rezerwowych, no bo żadnego nie mamy ze sobą, ale jest tu cały czas Anton, jest Casemiro. Na ten skład, umówmy się, nie wygląda wybitnie, więc potrzebujemy tych wzmocnień, ale potrzebujemy też rozważyć pewne sprawy kontraktowe, bo niektóre kwestie nie wyglądają za dobrze. I tak jak Evansa jesteśmy w stanie stracić za darmo i rozwiązać po prostu z nim kontrakt, tak ta oferta za Maguire'a naprawdę mnie tutaj bardzo kusi, słuchajcie. No bo to jednak jest trzynaście milionów i zejście ze stu trzydziestu tysięcy tygodniowo. Więc tak, Przedłużamy kontrakt ze Scottem McTominayem, bo uważam, że to jest zawodnik, który naprawdę powinien z nami zostać i zostaje na dwa lata, zarabiając sto trzydzieści tysięcy tygodniowo. No nie, no nie możemy się na to zgodzić. Przykro mi, Scott, nie będziesz zarabiał tyle pieniędzy. sto tysięcy byłbym w stanie zaakceptować, ale nie sto trzydzieści, więc czekają nas tutaj naprawdę twarde cięcia. I powiem szczerze, jak na moje, powinniśmy zdecydować się na sprzedaż każdego piłkarza z tej listy, któremu kończy się kontrakt, czyli każdego, który ma poniżej dwunastu miesięcy kontraktów, oczywiście z wyjątkiem Diallo, który ma mega wygórowane życzenia, co pokazuje, jak bardzo rozpuszczeni są ci piłkarze, ale uważam, że Amad Diallo akurat jest piłkarzem, z którym naprawdę powinniśmy podpisać kontrakt, więc to robimy. No i tak naprawdę w dzisiejszym odcinku dokonaliśmy tylko jednego transferu do klubu. Ja cały czas mam wiele opcji, które zaproponowaliście, z których chcę skorzystać, natomiast pozbycie się takich piłkarzy jak Maguire, Lindelof, McTominay czy Eriksen, pomijając już tych zawodników, których chcemy sprzedać, czyli Greenwood, czyli Casemiro, a w zasadzie nie wiem, czy tego Casemiro powinniśmy sprzedawać w tym momencie, bo mamy za dużo piłkarzy na sprzedaż. No właśnie, w tym momencie nie chcę iść dalej, ponieważ przed nami jeszcze dwa tygodnie w oknie transferowym. Dwa tygodnie, w ciągu których możemy spokojnie wyskautować zawodników, dokonać wymian, dobrej selekcji. Dlatego też liczę na waszą pomoc. To wy jesteście asystentami w tym odcinku i dlatego tak bardzo potrzebuję waszego zdania. Już jednego transferu dokonaliśmy i uważam, że na tej pozycji nie mogliśmy wybrać lepiej. Onana jest piłkarzem, z którym trzeba iść dalej. Czy to w tym układzie, czy to w taktyce, która bardzo chodzi mi po głowie, czyli trzy pięć dwa, gdzie oczywiście potrzebujemy środkowych obrońców, ale wtedy do Onany dołączyć mógłby na przykład Casemiro. Garnacho wspierałby wtedy Hojlunda zapewne, choć może byłby to Marcus Rashford, no ale wtedy kto grałby po bokach, bo w tym układzie potrzebowalibyśmy mocno defensywnych bocznych pomocników. No, wiele pytań, chociaż z drugiej strony, jakby ci panowie zeszli ten... No, no właśnie, no sami widzicie, w głowie mam duży mętlik, bo dużo tych decyzji jest do podjęcia. Na razie nasz Manchester United wygląda w ten sposób, no i ma potencjał, żeby stać się klubem wielkim. Mamy potencjał, żeby sprowadzić fajnych zawodników. Szczególnie potrzebujemy środkowego obrońcy, no ale też te boki. Czy Luke Shaw jest piłkarzem, który powinien tam grać? Pomocy.